Hej, witam was, AlexEngine541. Pokażę coś naprawdę narciarskiego w całym świecie. Jest tylko jedno. Ski. Wiecie, co to jest ski? Powiem. Ski to ski. <laughs> Co ja gadam? Ski to po prostu jest zabawa. Będę przechodził trzy pierwsze poziomy. Jutro kolejne trzy, jutro też kolejne, pojutrze też kolejne i po pojutrze też kolejne trzy. No to zapraszamy do zabawy. Dosyć zimno jest w tej grze. Nie czuję się zbyt very! Głupie. To było. Chociaż nie. Było dość fajne. Okej. Mam nadzieję, że uda nam się przejechać wszystkie flagi. Dosyć szybko porusza się ten narciarz. Nie czuję się zbyt very! Głupie. To było. <laughs> To było głupie z tą kraksą. Wow, wow, ja, u, u. U. Wow, tego chyba nie było, moi drodzy. Ale super! I jest! I jest! Ciekawe, który medal zdobędziemy. No proszę, zdobyliśmy złoto i mamy 1000, jak sobie myślę. O! Czeka na nas następny poziom. Tym razem z wieloma zakrętami. O Boże. Mogę łatwo się rozbić. Zaraz. To mi wygląda na stronę internetową play.pl. Jak wpisuję play, to zamiast strony gier komputerowych otwiera się strona telefonów do Play. Ale mogę wejść tylko do jednej strony, zwaną Red Dot Games. Mówię wam, w tym ski najłatwiej jest się wyrobić. Wow, wow, ja, u.
Jest! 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 Zaliczyłem! Ola Boga, to było dobre! Oho, złoto! Więc mam lepszy dzień dla siebie. Co tu mamy? Potrzebujemy więcej. Teraz kolejny poziom, najbardziej szalony, numer 3. O Boże, nie podoba mi się to. Ale to nic, jakoś się wyrobimy. Dosyć trudniej jest przejechać te flagi. Ale z moją pomocą bez trudu przejdę. Jak przyjadę wszystkie bramki, to też powiem. Jak ominę jedną, to też powiem. Tego chyba jeszcze nie było, moi drodzy. Ale super! Dosyć trudniej jest przejechać ten trudny zakręt. To chyba na innym poziomie to będzie. A może na tym? Nie wiem. Nie czuję się zbyt Głupie to było z ominięciem bramki. To nic. Nie było tak źle. I co teraz? Ta, złoto! Okej, no i to by było na tyle. Następne 3 będzie dopiero jutro. 3 pierwsze medale sobie zdobyłem, więc jestem zadowolony. Otóż macie na stronie YouTube przycisk subskrypcji, żebyście mogli sobie komentować, subskrybować. Na razie!